Niedawno została zaktualizowana data jej pojawienia się, to jest termin długo wyczekiwany przez niektórych i wszystko wskazuje na to, że już w te wakacje polscy gracze będą mogli na własnej skórze i na własnych stołach przekonać się, jak wygląda walka z obcymi, jak wygląda starcie z własnymi słabościami, z własnym strachem na statku kosmicznym o nazwie Nemesis. Ja zapraszam Was serdecznie na mój gameplay, który jest dostępny na kanale już od kilku miesięcy, ale ponieważ jak dotąd nie podzieliłam się swoimi wrażeniami z rozgrywek w tę grę, to najwyższa pora to nadrobić. Na początek zadam sobie pytanie i od razu na nie odpowiem, czy jest to gra dla każdego? Myślę, że nie. Przede wszystkim, mimo że ta gra nie jest trudna, jej reguły nie są jakoś niesamowicie złożone, ale jest ich sporo. Mamy tutaj dużo niuansów, dużo takich małych, drobnych elementów, z których składa się całość zasad, o których musimy pamiętać i które pozwolą nam płynnie w ten tytuł grać. I nawet dla graczy, którzy radzą sobie dobrze z rozbudowanymi, złożonymi tytułami, chwilę czasu potrzeba, aby wejść płynnie w rozgrywkę, a już szczególnie dla graczy nowych myślę, że to nie jest dobry pomysł, aby zaczynać od Nemesis, bo może ilość tych wszystkich zasad mniej więcej adekwatna do ilości elementów w tym wielkim pudle może być nieco odstraszająca, więc sądzę, że tytuł do rozegrania albo z kimś, kto wprowadzi nas w jej zasady z ogranym graczem, albo dla graczy, którzy już z planszówkami coś do czynienia mieli. A druga kwestia to tematyka, ale tutaj akurat możemy sobie odpowiedzieć od razu, czy nas interesuje science fiction, podróże w kosmosie, walka z obcymi, mroczne, ciężkie klimaty, czy lubimy się bać, bo emocje w tej grze są rzeczywiście autentyczne i wyczuwalne, czy nas po prostu taka tematyka nie interesuje i między innymi dlatego nie będzie to tytuł, po który sięgnie każdy z nas. Miłośnicy kooperacji mogą być nieco zaskoczeni, bo ta gra kooperacją nie jest. To semi-kooperacja, w której będziemy wybierać jeden z celów i tak naprawdę może on być zupełnie sprzeczny od tego, do czego będą dążyć inni gracze. Możemy na przykład mieć za zadanie zabić jakiegoś współgracza, a więc będziemy działać raczej na jego szkodę, aby samemu zwyciężyć. W tej grze mamy mnóstwo miejsca na blef, na oszukiwanie się, na kłamanie i trzeba to robić umiejętnie, bo nie, mus- nie możemy się zdradzić, co według mnie podnosi poziom trudności całej rozgrywki. W tej grze mamy różne rodzaje postaci do wyboru. Każda ma swoją inną talię i każda z tych postaci, każdy z naszych bohaterów będzie w czymś innym się jakby specjalizował. Oczywiście już od nas później zależy, jak sobie naszych bohaterów rozwiniemy, natomiast mamy tutaj całkiem spory wachlarz wyboru. I podobnie sytuacja wygląda, jeśli chodzi o naszych przeciwników, czyli obcych. Ja doceniam, podoba mi się to, że w tej grze mamy całkiem spory wachlarz różnych form obcych, bo Wcale pierwszym obcym, jakiego spotkamy podczas naszych rozgrywek, nie musi być pozornie, niewinnie wyglądająca larwa. To równie dobrze może być dorosła postać obcego albo czemu nie królowa, tylko wtedy, wtedy rzeczywiście przed nami bardzo ciężkie zadanie. Natomiast jedna rada, larwę należy zabijać natychmiast. Podoba mi się to, że każdy z rodzajów obcych działa na nas inaczej, bo tak jak powiedziałam przed chwilą, wspomniana larwa, jeśli jej nie zabijemy od razu, no cóż, zagnieździ się w naszym ciele i <laughs> finał jest oczywisty, zje nas od środka, więc, więc tutaj musimy działać natychmiast. Z każdym, do każdego będziemy podchodzić inaczej, czasami będziemy po prostu uciekać. Jak gdybym zobaczyła królową, uciekałabym. A sama rozgrywka i walka, trzeba sobie powiedzieć wprost, że mamy w tej grze dużo losowości, bo mamy tutaj sporo rzucania kostkami, mamy losowy dociąg kart i
Nie chciałbym teraz rzucać kością, bo mam bardzo słabe położenie.
Podobnie jak ja.
to z bardzo różnych talii, nie tylko naszych kart, ale i kart
Ale
Nie rzucamy
wydarzeń i kart
rzucamy!
nas ten los.
po stronie obcych. Mamy również losowe rozmieszczenie kafelków, więc, więc losowość właściwie jest przesączona w tej grze.
Jeden, dwa.
Natomiast możemy próbować kontrolować tę losowość, chociażby grając tak, aby jak najbardziej efektywnie wykorzystać dostępne zdolności, czyli na przykład nie musimy biegać, biegać na oślep po planszy, bo czegoś szukamy, nie musimy odkrywać wszystkich pomieszczeń, narażając siebie i innych na niebezpieczeństwo. Możemy na przykład skorzystać ze zdolności jakiegoś pomieszczenia i podglądać, gdzie co może być. Możemy korzystać ze zdolności postaci czy też kart. Oczywiście nie zawsze będzie taka możliwość, ale jeśli taka się pojawi, warto to robić. Nie musimy przecież chodzić pojedynczo, możemy iść razem, wówczas drugi gracz, który wchodzi do pomieszczenia, nie musi rzucać na hałas, a więc już znów tę losowość w jakiś sposób ograniczamy. Możemy korzystać z drzwi, blokować i kiedy widzimy, że gdzieś tam otaczają nas, czy to hałas, czy już um, obcy, którzy um, pojawili się, to będziemy um, mogli próbować ich blokować. To jest oczywiście na krótką metę, ale trzeba korzystać z tych umiejętności i w ten sposób wpływać na losowość. Oczywiście nie, wy, nie wyeliminujemy jej w całości i ona wciąż mocno będzie w tej grze niektórym doskwierać, niektórych cieszyć, bo tutaj zdania będą zawsze podzielone, ale według mnie, jeśli chodzi o ten charakter rozgrywki i to, że to wszystko dzieje się na statku kosmicznym, mamy do czynienia z nieznanym przeciwnikiem, który jest przerażającą formą życia, ta losowość musi być tutaj wpleciona, bo jaka może być walka z obcym, jeśli nie nieprzewidywalna? To najlepiej oddaje losowość i mimo tego, że ja nie jestem fanką losowości rzucania kośćmi, To szczerze mówiąc nie bardzo sobie wyobrażam, żeby jej tu miało nie być, bo wówczas gra stałaby się niesamowicie schematyczna, a przez to też nudna, w związku z czym w moim przypadku jest tak, że mimo że losowość, losowości jest tu dużo i nie zawsze uda się na nią wpłynąć i ją jakoś tam okiełznać, to ja ją w miarę zaakceptowałam, chociaż wolałabym, żeby było jej odrobinkę mniej. Niemniej jednak trzeba mieć świadomość, że jest to gra mocno losowa.
Magnification level six.
Bardzo spodobała mi się, spodobał mi się jednocześnie gadżet oraz zabieg, który jest efektem spotkania z obcymi. Mianowicie mam tutaj na myśli karty infekcji. Pojawiają się, one się nazywają kartami kontaminacji, które są śmieciami do naszej talii, ale mają jeszcze drugą, jakby drugi emocjonalny pokład, mianowicie na nich nadrukowany, nadrukowany jest kod, którego nie widzimy od razu i on mówi nam o tym, czy podczas spotkania z obcym zaraziliśmy się, czy jesteśmy zainfekowani, czy może szczęśliwie udało się od tego uchronić. I gadżet, o którym wspomniałam, to jest czytnik tego zamaskowanego kodu na tej karcie. Mianowicie wkładamy w taką specjalną kartę za folię naszą kartę infekcji i sprawdzamy, jaki mamy tam napis.
Dopiero co
I wierzcie mi, <laughs> kiedy jest infected, ręce potrafią drżeć, bo już mamy zdeterminowane, jak skończymy na tym statku, czyli obcy, który, który potraktował nas, który jest pasożytem i, i potraktował nas jako pożywienie. Więc krótko mówiąc przegrywamy, chociaż możemy jeszcze próbować się leczyć. No i właśnie o tym mówię, że mamy tutaj całkiem, całkiem spore pokłady realnych, prawdziwych emocji, które, które naprawdę czuć. Spory wpływ na to miał fakt, że kiedy rozmawiałam z twórcą Adamem Kwapińskim, mówił, że od początku praktycznie, kiedy tworzył tę grę, wiedział, że to będzie statek kosmiczny, wiedział, że to będzie Nemesis, wiedział, że to będą obcy. Tutaj tematyka nie jest doklejona do mechaniki, tylko od samego początku powstawania gry ona jest spójna i to czuć. I to czuć i myślę, że to mocno wyraża się właśnie w tych realnych, autentycznych emocjach podczas rozgrywki.
Tak, i to zrobię to za pomocą rekonesansu, nie zrobię żadnego hałasu przy okazji.
Aha.
Patrz! Patrzcie wszyscy, bo oto znalazłem laboratorium.
Popsute, bo popsute, ale mamy je. Ale w tej grze nie jest tak, że głównym nurtem jest zabijanie obcych, bo ja miałam sama wiele takich rozgrywek, kiedy było naprawdę przyjemnie, kiedy obcy się nie pojawiali, było cicho, spokojnie, sielankowo, aż za bardzo. I to był ten czas, który należało maksymalnie wykorzystać na wiele rzeczy, o których musimy podczas rozgrywki pamiętać, jak chociażby sprawdzenie, czy silniki są sprawne, czy w ogóle je lecimy, sprawdzenie koordynatów lotu, czyli le- dokąd lecimy. Musimy pamiętać i dbać o czas, który nam ucieka. Musimy dbać o to, żeby statek się nie popsuł, jeśli mamy ewentualne pożary, gasić je, a więc jest mnóstwo innych warstw z pozoru drugorzędnych, mniej istotnych, ale naprawdę ważnych, przez które możemy po prostu przegrać.
Poza walką. Oczywiście w chwili, kiedy pojawiają się obce, a oni pojawiają się prędzej czy później, to staje się głównym elementem, bo na nich się koncentrujemy, no albo uciekamy, to już zależy od nas. Natomiast to nie jest tak, że w tej grze chodzi tylko o zabijanie obcych. Tu mamy naprawdę wielowarstwowość i myślę, że też dzięki temu, mm, dzięki temu mamy bardzo emocjonującą rozgrywkę i za każdym razem inną.
Czy Asia ma jakieś szanse na przeżycie? Nie.
Nie można nie wspomnieć, jak ta gra wygląda oraz jak została wyposażona. To jest naprawdę obszerne pudło i wypakowane, wypakowane po brzegi. I to, jak ona została zilustrowana, jakie mamy grafiki, jak jest przedstawiony statek kosmiczny, figurki obcych, naprawdę mistrzostwo świata. Jeśli jeszcze do tego macie możliwość je pomalować, to już jest czysta przyjemność. To wszystko jest niesamowicie klimatyczne i na pewno ten klimat jeszcze bardziej podbija. To na pewno jest kolejny walor i atut tej gry.
Eee, to by było na tyle ode mnie. <laughs> Miło mi było grać z tobą. To była czysta przyjemność.
Mi, mi mniej.
A teraz tak się umiera.
I teraz podsumowując, w tej grze mamy dużo losowości. Ja losowości nie traktuję jako minus, a raczej cechę tej gry, coś, co jest naturalne, wręcz wpisane w styl i charakter rozgrywki. No ale jednak ta losowość doskwierała mi podczas grania. Chciałabym móc podczas rozwijania, budowania swoich bohaterów postaci mieć więcej wpływu na okiełznanie jej. Sama gra jest dość złożona, rozbudowana, co też mi ogranicza liczbę osób, z którymi mogę do niej zasiąść. Też potrzeba na to dużo miejsca i czasu, ale w mojej ocenie na pewno ta gra broni się po pierwsze tematyką, która bardzo mi odpowiada, której byłam ciekawa i która jest bardzo dobrze na tę planszę przełożona, klimatem i prawdziwymi, realnymi emocjami, które naprawdę tutaj czuć. To, jak ona jest wykonana, figurki obcych, każdy element, ilość tych elementów, to, że mamy różny wybór postaci, które, które różnią się od siebie, to, że mamy różne postacie obcych, które inaczej się zachowują na planszy, na które my inaczej reagujemy, ta mnogość powoduje, że bardzo byłam tej gry ciekawa, nie zawiodłam się, doskwiera mi losowość. Szkoda, że nie mogę zasiąść do tego tytułu tak z każdym i, i od ręki, ale może to rzeczywiście spowoduje, że będę bardziej czekała na tę chwilę. Na pewno grę Nemesis w swojej kolekcji zostawię. A moja ocena to dziewięć. To dopiero czwarta ocena powyżej ośmiu na moim kanale, ale ta gra w pełni na nią zasługuje. Krew? Czy ktoś mnie słyszy?
To, jak może wyglądać przykładowa rozgrywka w tę grę, możecie zobaczyć w moim gameplayu. Jest on dostępny już od kilku miesięcy na kanale, ale gdybyście nie mieli okazji wcześniej go widzieć, to zostawiam Wam link w opisie i zachęcam do obejrzenia. Jeśli moja recenzja Wam się podobała, zostawcie łapkę w górę, to zawsze jest dla mnie miłe. Tak samo jak każda subskrypcja, która motywuje mnie do dalszej pracy, do tego, aby nagrywać i tworzyć dla Was kolejne materiały. No i cóż, mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Dzięki serdeczne za wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie, piszcie w komentarzach i do zobaczenia. Cześć!